Moglibyście się już kurwa zamknąć? Poza tym, że wasze każde słowo. Nie martw się tego ptaszka. Jest w dobrych rękach. Zamknijcie kurwa te ryje! Ja tu pracuję, a wy już milion razy o mnie śpiewacie! Zostawcie mnie, idioci! Zapłacono mi, bym zagwarantował ci iście królewskie pożegnanie. Twoja żona naprawdę musi cię nienawidzieć. W obecnej sytuacji naprawdę chcesz mnie oceniać? Posłuchaj, nie każdy krąg jest pełen wypasionych miast z podobnymi pałacami, w których mieszkają podobnie wypasioni arystokraci. Niektórzy z nas mają znacznie gorzej, a niektórym z nas odbiera się ostatni kawałek chleba. I to wszystko dzięki takim chujom jak ty. Ty! Nawet nie próbuj ze mną dyskutować. Nie muszę słuchać tych kwiecistych słów. Jedyne, co szlachta chce zrobić, to nas przekabaci na swoją stronę. Nie będzie z tą małą sztuczką z oczami. Talina i tak ci na to nie pozwoli. Bo zapomniałem o tym wspomnieć, mój panie. Taki wygadany? Kiedy poderżę ci kark i pozwolę udławić cię swą błękitną krwią, będziesz wart tyle, co nagrobek, pod którym cię zakopię. Cóż, to było całkiem zabawne, ale każda gra kiedyś się kończy. Jaka szkoda, że nie ujrzysz już nigdy swojej córeczki. O, mamy twój słaby punkt. Pieprzenie umarlaka. Ale tak, ostatnia prośba Goecji. Mówiłem już, ten klaun tu nie przyjedzie. Podobnie jak nikt inny, halo? Tak jakby przerwałaś mi najlepszy moment zabijania go. To jest, madame. No cóż, dobra wiadomość dla ciebie, ptaszku. Twoja królewska dziwka nie chce już twojej śmierci, ale nie powiedziała, w jakim stanie masz do niej wrócić. Myślę, że te twoje oko będzie całkiem niezłym trofeum. Przecież już nie możesz mnie więcej zobaczyć. Czyż nie? Pamiętam, jak łatwo jest ci wydusić życie.